Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Odcinek zaiste istotny. Dlaczego? Dlatego, że jestem prawdopodobnie ostatni dzień w Ratanakiri. Za chwileczkę już bus czeka, ruszamy w stronę Siem Reap. Tam też spędzimy najbliższe 2-3 dni, po czym prawdopodobnie ja się odłączę od grupy i pojadę już stamtąd do Phnom Penh, a z Phnom Penh do Koh Kongu, do dziewczyn. Ale nie uprzedzajmy faktów, bo na razie dopiero zaczynamy ten dzień, dopiero zaczynamy ten odcinek, także jeszcze mnóstwo może się wydarzyć. Zapraszam Was bardzo serdecznie i życzę miłego oglądania oczywiście. A zważywszy na fakt, że wyjeżdżam, to jeszcze ostatni rzut oka. Jak wygląda Ratanakiri i ośrodek tutaj w dniu mojego wyjazdu, a więc właściwie w przeddzień rozpoczynającej się pory deszczowej. No, jest dość pochmurno, wietrznie i wcale nie gorąco. Mój ubiór mógłby wskazywać na to, że dzisiaj jest upał, a jego de facto nie ma. Piękna zieleń, tego tu nie brakuje. Ośrodek z basenem, z jacuzzi, z bardzo fajnymi pokojami, z dużą restauracją i koktajl barem. No, to są na pewno plusy tego miejsca, bez dwóch zdań. Spokój, cisza, o ile nie przeszkadzają nam brzdąkające i bzykające różne owady. No i to powietrze naprawdę mega świeże, przyjemne. Tu się inaczej oddycha niż w stolicy na przykład. Dużo zieleni w całym ośrodku. To tak wygląda moje pożegnanie z bajką. Pożegnanie z Ratanakiri. Bus już czeka i zaraz ruszamy do Siem Reap. Półtorej godziny w trasie, pierwszy pit stop. Zatrzymaliśmy się na chwileczkę w dość charakterystycznym miejscu. Przyjechaliśmy stamtąd. Tam się jedzie do Banlung, Ratanakiri. Tam jest trasa, no powiedzmy sobie na Phnom Penh, ale generalnie na resztę Kambodży. I tutaj, jak pojedziemy, mamy trasę na Laos. Już niedaleko stąd jest granica z Laosem. A my wyjechaliśmy już chyba z prowincji Ratanakiri i jesteśmy w tej chwili na początku prowincji Stung Treng.
Tam mają to dziadostwo, które się sobie pożygałem.
Chodź. To zobaczmy, co za dziadostwo mają, że Misza się prawie pożygał. To swoją drogą jest takie miejsce popularne bardzo do przystanku. Tutaj się częściowo przeładowuje ci, którzy właśnie na Laos jadą, no to jadą dalej na Laos, ci, którzy dalej do Banlung, to do Banlung, ewentualnie do wietnamskiej granicy. A Misza chce pokazać...
W ogóle przez to, że zamieszkałem tutaj, w ogóle się z Polski wymeldowałem. Mnie w Polsce już nie ma, nie?
Tak.
Nic, mam tylko tam samochód. Ładę kupiłem na Syberii 8 lat temu chyba. 8? Nie wiem, ileś tam lat temu. Zwróć uwagę na to, że główny bohater Mojego kanału normalnie wygląda jak cywil, nie? Ja przez rok chodziłem tutaj w trepach, wiesz, elementach umundurowania, oporządzenia.
Tak.
Teraz jak już tutaj mieszkam, to jest po prostu zajebiście.
Po cywilnemu, no normalnie wyglądasz już.
Ale podejrzewam, że jednego dnia, jak się wkurzę, o ile się ustabilizuje sytuacja w Birmie, to mam taką ładę. Kiedyś kupiłem, pojechałem na Syberię autostopem, kupiłem tam ładę za $200 i ta łada przyjechała do Polski. I chcę ją przyjechać do Kambodży kiedyś.
O ty w dziuple, to dobry był temat.
No, to jest to dziadostwo, jakieś ryby fermentowane, coś takiego.
Tak jest. Kiedyś o tym opowiadałem. W tych torebkach to się rozwija i zjada. I tam jest surowa ryba z różnego rodzaju przyprawami. Nie kupujcie tego, jak będziecie jechali. To jest jedyna rzecz, po której się tutaj w Kambodży pochorowałem. Można jeść wszystko, można jeść najróżniejsze owoce, można jeść ryby. Wszystko, ale ryby obrobione.
To jest ryż z...
Natomiast ryż, tak. Na słodko.
Na słodko, no.
Takich rzeczy. Tego nie kupujcie nigdy. Wystrzegajcie się tej surowej ryby. <laughs> Dobra, chodźmy tam do nich, do wszystkich, bo nam przepadnie jedzenie. Bo postój jedzeniowy. Tu jest nasz kierowca. <laughs> Chyba chce przestawić samochód. Tym, że w każdym razie samochodem właśnie śmigamy. Zostało nam jeszcze jakieś 5 godzin mniej więcej do Siem Reap. Tam już widzę wszyscy weszli. Zobaczmy, co mamy do jedzenia na szybciutko. Sysday. Co mamy, co mamy, co mamy? Czy my mamy coś fajnego? Tu mamy prahok. Tutaj mamy taką zupę wietnamską z rybą na kwaśno. To jest wieprzowina z jajkiem na twardo. Rąbany kurczak z imbirem. Dobre, tylko że porąbany niestety. To jest fajna sałatka. Maciu kru. Maciu kryn. Kryn. Ba?
កកូ
A koko. A, okej. To jest podobne bardzo do maciu kryng, tylko że jest z kurczakiem zamiast ryby. No i tam jakaś sałatka. Także spoko. Coś sobie wybiorę. Coś się da zjeść. I szybciutko tylko chciałem pokazać, co wziąłem. No ryż oczywiście i to jest taka sałatka z wieprzowiną, lekko kwaskowata. Bardzo fajne. Mając komfort jazdy prywatnym busem, można sobie na to pozwolić, bo jak będzie potrzeba zatrzymać się w łazience, to się po prostu zatrzymamy. Co innego, gdybym jechał busem z innymi. Okej, to smacznego. Jesteśmy już w busie i zaraz będziemy startowali. Także road trip ciąg dalszy. Zatrzymaliśmy się na chwileczkę na postój taki przydrożny. No i tym sposobem, o, przepraszam, już. I tym sposobem można rozprostować też nogi. Bo takie siedzenie przez 2 godziny w jednym miejscu jednak daje się we znak, jak już się ma mój wiek. Pogoda bardzo ładna, myślę, że nie będzie padało dzisiaj. Jest szansa na kąpiel w basenie wieczorem w hotelu, ale do tego czasu jeszcze 4,5 godziny.
Ostatni postój przed dojazdem do Siem Reap, zostało nam około godziny, niecałą godzinę nawet, więc powinniśmy niedługo już być. Słońce jeszcze dość wysoko, ale myślę, że jak zajedziemy do Siem Reap, to akurat będzie się robiło troszkę ciemniej. Przystanek na rozprostowanie nóg dla tych, którzy palą na papierosa, dla tych, którzy mają ochotę wyskoczyć za krzaczek, do wyskoczenia za krzaczek. Ten weekend w Kambodży odbywają się wybory. Tutaj pani ma czapeczkę i koszulkę z logiem CPP, czyli partii, która rządzi. <laughs> O kończyran, hi. Partii, która rządzi tutaj od dłuższego czasu w Kambodży, ale odbywają się normalne wybory. Są one regularne, co 4 lata. I właśnie w ten weekend odbywają się wybory samorządowe, czyli takie lokalne. W całym kraju już nie można prowadzić kampanii wyborczej i wszyscy idą głosować na swoich kandydatów. Co ciekawe, jak wygląda głosowanie? No dostaje się kartę do głosowania, ale nic się nie zaznacza żadnym długopisem, tylko przy kandydacie, na którego się głosuje, stawia się kciuk. Więc stemplujemy go w atramencie i przykładamy do karty do głosowania. Ta farba jest farbą, która się zmywa, ale zmywa się dopiero po kilku dniach. Dlaczego? No bo to po to, żeby od razu było widać, że ktoś już głosował i żeby nie poszedł głosować po raz kolejny. W ten sposób się ogranicza ilość ściem. Czyli kciukiem, pyk, potwierdzamy nasz wybór i to, na kogo głosowaliśmy. Myślę, że za niedługo powinniśmy, czyli za kilka dni, powinniśmy poznać już wyniki tychże wyborów. No nie spodziewamy się jakiegoś sensacyjnego rozstrzygnięcia, czyli najprawdopodobniej CPP zgarnie zdecydowaną większość mandatów, chociaż wybory samorządowe rządzą się swoimi prawami.
Super partia, kurwo!
<laughs>
Super partia!
Nie wiem, czy to będę wycinał, czy zostawię, żeby miał za swoje. W każdym razie wybory samorządowe to jednak wybory na ludzi, na konkretne osoby i czasami w tych mniejszych, szczególnie miejscowościach, niekoniecznie to idzie zgodnie z linią w całym kraju. Także w przyszłym roku będą wybory parlamentarne, które będą no, bardziej spektakularne, może nie mniej, nie bardziej istotne, ale bardziej spektakularne. Natomiast ten weekend to weekend wyborczy i w związku z tym między innymi całkowity zakaz sprzedaży i konsumpcji alkoholu w całym kraju. Meldujemy się już w pokojach. Jesteśmy w hotelu. Mi się trafił pokój na piętrze. No i chciałem wam go pokazać, skoro już jesteśmy tu razem. Na wejściu bardzo duże łóżko, king size. Tu mamy taką przestrzeń a la living room. Sofa, fotel, krzesełko, stoliczek, telewizor, duży balkon, a tam w dole basen. Tam jest bar na dole, a tutaj na tym poziomie jest restauracja.
Ponieważ nie ma specjalnie gości, to chyba nie będą mi hałasowali. Można sobie na zewnątrz usiąść przy stoliczku, albo tam jest taka wersja bardziej japońska do siedzenia. Duża szafa, lodóweczka, jest czajniczek, jest gdzie przysiąść. No i teraz uwaga, bo wchodzimy, no właśnie, ja bym to raczej nazwał pokojem kąpielowym niż łazienką. Tutaj prysznic, mamy deszczownicę, a tutaj, proszę bardzo, wanna. A tego się tutaj często nie spotyka, zapewniam Was. Tutaj umywalka, lustro oczywiście i osobno otwierana, zamykana toaleta w dość oryginalnym kształcie. I tak się prezentuje pokój. Bardziej studio niż pokój, bym powiedział. Mega mistrzostwo świata. Jestem pod ogromnym wrażeniem. Dobra, schodzę zaraz na dół, popatrzeć sobie, jak wygląda basen. Część z Was prosiła mnie, kiedy wchodzę, nie wiem, do sklepu, czy wynajmuję pokój w hotelu, żeby informować również o cenach, tak żebyście mieli jakieś pojęcie, chociaż mniej więcej, ile tego typu rzeczy kosztują. No więc tutaj doba, ten pokój, który pokazywałem, który widzieliście przed chwilą, w sezonie mokrym, czyli tym, który się teraz zaczyna, kosztuje $50. W sezonie suchym, czyli w wysokim sezonie, $100 za taki pokój za dobę. No, piękny hotel, piękny hotel, naprawdę piękny hotel. I jeszcze jest ta duża szafa. W szafie mamy safe, dwa szlafroki, klapki. Żyć nie umierać. Fajny hotel, bardzo mi się podoba. Punkt operacyjny za moimi plecami, tam się spotykamy i ruszamy na miasto. Pokażę im takie miejsce, w którym kiedyś, jak byłem tutaj w Siem Reap, to zazwyczaj tam jadałem. Z rewelacyjną kuchnią khmerską. I tam się właśnie wybieramy na razie na początek. Misza w gotowości? <laughs> Jadem, zatem lecim na Szczecin. Jest Siem Reap. To jest ta główna droga, która idzie wzdłuż tego kanału. Nie wiem, czy to można nazwać rzeką, raczej kanałem. Tam zaraz jest już to główne rondo takie. Jak pójdzie się kawałeczek prosto i skręci w prawo, to będzie Pub Street. My będziemy na razie skręcali w lewo do tej restauracji. Tak jak widać na tą chwilę zrobili piękne chodniki, dość szerokie, czyli bardzo nietypowe jak na Kambodżę. No i droga wylana asfaltem, nowiutka. Jest super. Jak byłem tu ostatnio z Adamem, no wszystko, jak nie wiem, czy jak pamiętacie, czyściutko było rozkopane, wszystko było w piachu, w błocie, dziurawe. No jak na razie, z tego co widziałem do tej pory, zmieniło się bardzo dużo. No i właśnie, co najistotniejsze, zmieniło się na lepsze. Zobaczymy, jak będzie to dalej wyglądało w centrum, ale teraz bomba.
Na samym wejściu do Pub Street znajdują się akwaria, w których można sobie usiąść, włożyć stopy i te rybki, które tutaj pływają,
Good try.
obgryzają skórki. <laughs>
Good, yeah.
A my idziemy dalej w poszukiwaniu miejsca do zjedzenia, bo tam, gdzie żeśmy przyszli, czy gdzie zaprowadziłem wszystkich, nie było wolnych miejsc zupełnie. Wszystko zajęte co do ostatniego miejsca. Pójdziemy tam jutro, zadzwonimy wcześniej, zrobimy rezerwację, a dzisiaj szukamy po prostu, co tutaj w Pub Street. Okon. Niby przyszliśmy zjeść, a siadamy w miejscu tutaj duży stół dla nas, dla grupy 10 osób, ale jest bar, <laughs> za to fajnie zaopatrzony. Pokażę wam drugą część, mniej już na niebiesko świecącą. I tam jest grill, tam gotują też na zewnątrz. Duże miejsce, fajne. To jest taka klasyczna sytuacja. Khmerski grill, czyli odpalony, jakby rakieta startowała. Elon Musk zaraz leci na Marsa, na maksa, gorąco. Tutaj wszystkie podstawowe rzeczy pod ręką, a tutaj możemy sobie wybrać, co byśmy sobie życzyli przygotować. I stąd to wszystko od razu wystartuje tutaj. Teraz dał popalić. Teraz dał popalić.
Yes, okay.
Odsunąć się, bo będzie grubo.
O,
<laughs> Ale teraz dał popalić. <laughs> Vis-a-vis restauracji, w której siedzimy, są takie lody. W Polsce to się nazywa tajskie lody. Na czym to polega? Na tym, że jest to chłodnia. Ta powierzchnia jest bardzo zimna i pan tutaj może rozłożyć dowolne rzeczy. Zarówno ciastka, jakieś pierdółki, rurki, sosiki. On to później bardzo drobno sieka tymi, no u nas to bym, szpachlą bym to nazwał, po czym rozciąga to na całej powierzchni. Dzięki temu, że to jest wszystko zmrożone, on to za momencik weźmie, delikatnie zrobi taką ruch i to się wszystko zwinie w taką rolkę lodów. Po czym to ładują do pudełeczka i się to je. Kosztuje to dolara. Takie lody tutaj, najróżniejsze smaki. Można sobie zrobić nawet, jak widzicie, z kokosa. Jeszcze poobserwuję chwilę pana przy pracy. Jeszcze mrozi, jeszcze mrozi. Tak się gotuje street food, tak się robi street food.
Tutaj w Siem Reap nie bawią się drobiazgi. Zobaczcie, tam jest taka rynna, która odprowadza ten wszystko, to co mu wypada, spada, on to zsuwa, ma taką szczoteczkę tutaj, zmiotkę, to wszystko ciach, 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 ciach i tam przez filtr, który tam jest, sitko takie, to schodzi sobie na zewnątrz. Dobra robota. Choć to nie jest jeszcze Siem Reap, które znam sprzed czasów C19, to powolusieńku, powolutku naprawdę, ale jednak wraca do życia i do tego, co tak naprawdę było takim wyjątkowym miejscem na mapie Kambodży. Tętniące niczym arteria miasto życiem. W tej chwili tych turystów jest cały czas bardzo mało. Kiedyś tutaj o tej porze nie byłoby możliwości w ogóle się przesuwać, poruszać. W tym momencie sytuacja jest zgoła odmienna. Jest dość pusto, jest dużo miejsca, a w każdym właściwie lokalu, nawet w tych najbardziej teoretycznie obleganych wcześniej miejscach, jest dużo, dużo pustych miejsc. To się zmieni, mam nadzieję, w nadchodzących miesiącach. Pora deszczowa, która się zbliża, oczywiście nie sprzyja odwiedzinom w Kambodży, ale to nie jest tak. Jak widzicie, teoretycznie mamy porę deszczową i wcale nie pada, a temperatury są odrobinkę przyjemniejsze. Nie jest tak bardzo gorąco. Więc jeśli nie wiecie, co zrobić w najbliższych 2-3 miesiącach ze sobą, zapraszam Was do Kambodży, między innymi do Siem Reap. Pub Street to jedno z tych miejsc, które tutaj warto odwiedzić, ale takich miejsc pokażę Wam więcej, bo będę tutaj jeszcze przynajmniej 2 dni. Korzystając z faktu, że zostawiłem na chwileczkę wszystkich w restauracji, chciałem przejść tutaj taką, oj, już pogasili prawie wszystko, to już Wam dzisiaj nie pokażę, jest za późno. To jest ta piękna, wąska uliczka, kiedy tam po dwóch stronach porozkładane są stoliczki i światełka się palą. Jest niesamowicie romantycznie, bardzo piękne miejsce. No ale to już dzisiaj niestety nam przepadło. Z tej strony tam coś się dzieje, ale to już nie jest ten klimat. No dobra, to w takim razie wracam do wszystkich. Jeszcze słowo wyjaśnienia. Czy są ci goście, czy ich nie ma? Czy tylko goście widmo? <laughs> Nie, oczywiście, że są, no oczywiście, że są. Po prostu nie mogę ich nagrywać. Jest bardzo jasna wytyczna żadnego nagrywania, w związku z czym ja z kamerą wybiegam tylko i wyłącznie wtedy, kiedy mogę. Albo idę przed nimi, albo za nimi i kadr ustawiam tak, żeby nikogo nie łapać. Ponieważ właśnie się zbliżam już do stolika, przy którym wszyscy siedzą, a dojechało jeszcze do nas kilka osób, więc jesteśmy w tej chwili no dużą grupą. To będę kończył na tą chwilę nagrywanie. Choć zapewniam was, że dokładnie tam, po drugiej stronie kamery, przy stoliku siedzi w tej chwili No w tym momencie 9 akurat osób. Wróciliśmy już z miasta, wróciliśmy z centrum Siem Reap z powrotem do hotelu. Najedzeni, napici, napojeni, można powinienem powiedzieć. No i gotowi na jutrzejszy dzień. Jutrzejszy dzień pełen wyzwań związanych ze zwiedzaniem Angkor Wat. Także w jutrzejszym odcinku będzie sporo niesamowitych ujęć z jednego z 7 cudów świata, które w tej chwili oficjalnie na liście UNESCO figurują. Zapraszam Was bardzo serdecznie na jutro. A dzisiaj dziękuję bardzo, że byliście i że oglądaliście. Wielkie dzięki, serdecznie pozdrawiam i do jutra. Trzymajcie się, cześć, miłego dnia, hej.